Cześć, witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj bardzo niestandardowy film, dlatego że ja zwykle się do filmów przygotowuję. Dzisiaj można powiedzieć, że to jest spontan, który został zaplanowany wczoraj wieczorem. A powodem tego nagrania jest któraś już z rzędu prośba, którą dostaję w różnych kanałach na Facebooku czy Instagramie, żebym wreszcie się wypowiedział, co ja sądzę na temat kupowania nowych aut przez brokerów. I dlatego dzisiaj jesteśmy w Parku Skawińskim z Grzegorzem, który to, nie zgadniecie, jest brokerem. Więc spróbujmy ustalić dzisiaj, czy zakup auta nowego przez brokera to jest ryzykowna operacja i co osiągamy dzięki ponoszeniu takiego ryzyka na przykład, tak?
W cudzysłowie.
Wiesz, ja nieprzypadkowo używam słowa ryzyko, ludzie mnie pytają właśnie pod tym kątem, czy to jest ryzykowne, czy w związku z tym, że to nie idzie przez oficjalną sieć, czy ja nie stracę pieniędzy. Więc operuję słowem ryzyko, bo reprezentuję pytanie, które dostaję właśnie w tym kontekście.
Znaczy tak, przede wszystkim źródło pochodzenia samochodów. No jak dobrze wiemy, samochody produkują się w jednym miejscu, czyli w fabryce. Redystrybucja tych samochodów polega na przekazaniu tych samochodów do importera, do dealera. Czyli samochody de facto zawsze pochodzą z tak zwanego źródła oficjalnego. Nie ma czegoś takiego, że te samochody są składane gdzieś w jakiejś szopie, czy spadają z lawet, czy dzieje im się jakaś inna krzywda. Tutaj możemy zrobić taką małą reminiscencję, jeśli chodzi o ryzyko, o którym wspomniałeś. I nawet kiedyś, jak pamiętasz, pisaliśmy wspólnie artykuł na temat właśnie ryzyka zakupu samochodu bez akcyzy, bez VAT-u i tak dalej. Więc tak, tutaj pod tym względem jest to ryzyko, no bo jak w każdej branży zawsze są jakieś podmioty, które są nie do końca uczciwe. Chociażby teraz dość słynna sprawa pana Vegi i jego Lamborghini, które po prostu zostało zabrane przez Urząd Skarbowy, gdzie no nie zostały opłacone właściwie podatki. Więc pod tym...
Ani przeczytał artykułu, który stworzyliśmy kiedyś na autocentrum.pl, który powstał de facto z Twojej inspiracji, bo powiedzieć trzeba, że ja z Grzegorzem się znam od dłuższego czasu i parę takich właśnie pomysłów na tematy, które opisywaliśmy finalnie w Autocentrum, zostało podrzuconych właśnie przez Grzegorza.
Dokładnie. No zdecydowanie, no chodziło przede wszystkim o chronienie nie tylko Twoich widzów, ale ogólnie, żeby ta wiedza była szerzej rozpropagowana. W każdej branży są tak zwane czarne owce. No, ja mogę powiedzieć w ten sposób, że po 15 latach, której działam w tej branży jako broker i mając już kilka tysięcy samochodów Wydanych klientom. Ze słowem ryzyko ciężko mi się zgodzić. Natomiast oczywiście sam zakup u brokera, no to można porównać do zakupu samochodów, powiedzmy jak kiedyś w dawnych czasach w dyskoncie. Kiedy dawno, dawno czasu jeszcze pewna marka z robaczkiem w logo miała wszystkie towary ustawione na paletach. No wyglądało to może mało atrakcyjnie, ale było skuteczne. U nas wygląda to tak samo, że nie mamy salonu, nie mamy dziewczyn, które w krótkich spódniczkach, które chodzą, roznoszą kawę, ciastka i tak dalej. Sprzedajemy produkt. Sprzedajemy po prostu produkt bez opakowania salonowego, natomiast efekt jest dokładnie ten sam. Klient ma samochód w swoim garażu. Natomiast oczywiście duża część klientów, mogę nawet powiedzieć 99% klientów i tak pójdzie do salonu, i tak pójdzie do salonu, więc można powiedzieć, że sprzedaż brokerska stanowi mały promil ogólnej sprzedaży samochodów, więc nawet w rozmowie z kolegami od importerów, od dealerów i tak dalej, oni sami mówią, że tak naprawdę to jesteś jak taka mucha, która gdzieś tam brzęczy, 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 ale niespecjalnie nam przeszkadza. Po prostu ludzie chcą kupować samochody po prostu w super warunkach, chcą kupować samochody w tej tak zwanej otoczce salonowej. Bardzo często koledzy z salonów dealerskich naprawdę mają świetne oferty na przykład na jakieś finansowania, tym podobne rzeczy i ja zawsze moim klientom tłumaczę, nie każdy samochód jesteśmy w stanie zaoferować taniej. Jeśli jesteśmy w stanie, super, cieszymy się. Jeśli nie, mówimy trudno i mówimy krótko. Koledzy w salonie też muszą mieć z czego żyć. Więc staramy się żyć po prostu zgodnie, nie wchodzić sobie specjalnie i nie wchodzić sobie po prostu specjalnie w tak zwaną paradę.
No to załóżmy, że ja przychodzę i mówię, poproszę BMW X6, bo ostatnio testowałem, mi się spodobało i co ty robisz w następnej kolejności? Dzwonisz do kolegów z najbliższego salonu BMW i mówisz, że masz klienta i proszę o ekstra ofertę dla niego, której on sam nie uzyska i w ten sposób ja wyjeżdżam nowym X6 od Ciebie de facto i uzyskuję lepszą ofertę, bo Ty masz znajomości. Czy to jest bardziej skomplikowane?
To jest troszeczkę bardziej skomplikowane. Ja często mam takie pytanie ze strony szczególnie nowych klientów, którzy nie są na przykład z polecenia od jakiegoś stałego klienta, jak wy to robicie? Ja często mówię tak, proszę zobaczyć, jeśli ja zgłaszam się rocznie po na przykład 100, 150 BMW, a pan zgłasza się raz na 3 lata po jedno BMW, no to wiadomo, że ta rozmowa jest troszeczkę inna. Również po tych parunastu latach pracy mamy kontakty w wielu krajach Unii Europejskiej i ja bardzo często podkreślam klientom, że nasze samochody są po prostu z dystrybucji europejskiej. Klienci, którzy na przykład mówią, że oni stricte muszą mieć samochód polski z polskiego salonu, no okej, w takim razie trzeba się udać po prostu do polskiego salonu. Samochód z dystrybucji europejskiej jest dokładnie ten sam, wyprodukowany w tej samej fabryce, Z dokładnie takimi samymi warunkami gwarancyjnymi, no bo w końcu jesteśmy w Unii Europejskiej, więc niespecjalnie się to różni. Ktoś może powiedzieć, ok, że samochód z polskiego salonu będzie później trzymał lepiej wartość. Jest taka możliwość. Też na przykład część klientów wyciągała argument, że swego czasu bardzo dużo samochodów sprowadzaliśmy z terenu Wielkiej Brytanii. Natomiast były to samochody nowe, samochody z kierownicą od razu fabrycznie po lewej stronie. Ale uczciwie muszę powiedzieć, że czasami teraz jak klienci te auta sprzedają, no to jest pewne zdziwienie, bo jeśli ktoś pójdzie do salonu, sprawdzi sobie numer nadwozia, a tam wyskoczy, że samochód jest na przykład z terenu Wielkiej Brytanii, no pierwsza myśl, kurczę, przekładka, przekładka, prawda?
Przekładka.
A tutaj żadnej przekładki akurat w tym konkretnym wypadku nie było. Więc to może być jakiś tam minus. Natomiast wiesz, jeśli chodzi też o sam proces zamówiania, my w większości przypadków stosujemy tak zwany system bezzaliczkowy, żeby no, też jakoś klienta przekonać do złożenia u nas zamówienia, co dla wielu osób jest też argumentem. No i chyba no, w Polsce no, wydaje mi się, że 90 przynajmniej procent samochodów jest finansowana. Czyli w tym wypadku my zawsze podpieramy się też dobrą renomą firm leasingowych. Na przykład chociażby tutaj współpracujemy z PKO krótkim, z PKO długim, z różnymi innymi instytucjami finansowymi. Te instytucje nas znają i ja mówię klientowi tak, szanowny panie, pan zamawia samochód, pan nie wykłada żadnej zaliczki. Nie ma zadatku, zaliczki, nie ma tych rzeczy. Za pojazd płaci w pańskim imieniu firma leasingowa. No więc wydaje mi się, że ryzyko jest tak zwane bardzo, bardzo, bardzo zminimalizowane. Z drugiej strony spotkałem się już z opiniami właśnie, że jakbym zamówił w salonie, to miałbym szybciej. No, chyba nie, ale też jest to jakiś też argument wyciągany przez klientów. Więc reasumując, z mojego punktu widzenia, biorąc pod uwagę bagaż moich doświadczeń już 15-letnich w tej branży i biorąc pod uwagę fakt, ilu już klientów u nas kupiło i de facto jest to, można powiedzieć, takie perpetuum mobile, no bo ci klienci wracają co te 2, co te 3 lata, oni polecają też swoich znajomych, więc nawet często klienci pytają, czy wasza strona jest aktualna. Ja mówię tak średnio, no tak naprawdę, bo zwyczajnie nie ma na to czasu, żeby to robić, bo w ciągu dnia jest z reguły tych telefonów jest paręnaście, parędziesiąt, jest dużo maili i po prostu no, ciężko się z tym wszystkim obrobić, a z drugiej strony no, też nie jesteśmy jakąś korporacją, no, pracujemy w kilka osób, pracujemy w biurze, też nie mamy salonu, więc no, ciężko byłoby to wszystko jeszcze po prostu aktualizować, więc
Czy to nie wygląda troszkę tak, jakby ktoś mógł pomyśleć teraz oglądając ten film, że wy wykorzystujecie te salony na zasadzie idź pan, obejrzyj ten nowy samochód, pomacaj, powąchaj i sprawdź, i się przekonaj, i się przymierz, a następnie zgarniacie go już przekonanego do siebie? Czy to nie jest taki troszkę dylemat, nazwijmy to biznesowy, że wykorzystujecie czyjś biznes do tego, żeby prowadzić swój biznes?
Jest co, tak, poniekąd masz rację, natomiast jeśli chodzi o salony, ja odnoszę wrażenie, że działy sprzedaży samochodów głównie mają za zadanie napędzać klientów do serwisu. Tak naprawdę dealer najwięcej zarabia na serwisie. Z reguły trwa tak zwane nieustające rozdawnictwo w salonach, czyli dealer, jeśli ma na przykład swoją tak zwaną marżę stałą, która na przykład w zależności od producenta wynosi 4, 5, 8, 10%, najczęściej jest to ta marża oddawana w całości. De facto dealerzy żyją z planów, które muszą wyrobić. Jeśli na przykład akurat współpracujemy z którymś z krajowych dealerów, my de facto pomagamy mu w realizacji tych planów. Więc raczej się na nas też w takim wypadku nikt specjalnie tutaj nie obraża. Z drugiej strony, no serwis, tak, no nie ma co ukrywać, na serwisie dealerzy zarabiają po prostu najwięcej. Nawet jest taki dość fajny kawał krąży wśród importerów, ile warty jest dealer. Tyle, ile ziemia pod salonem, prawda? No, więc tak naprawdę serwis, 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 jeszcze raz serwis to jest główne źródełko napędowe właściciela stacji dealerskiej danej marki. To jest podstawa i oprócz tego oczywiście starać się zrobić plany sprzedażowe za wszelką cenę. No i nie ma co ukrywać, że często po prostu proszą nas dealerzy, słuchajcie, pomóżcie nam, oddajemy wszystko, co jest tylko możliwe, tylko potrzebujemy kilku dodatkowych samochodów do zrobienia tego planu, więc wbrew pozorom, pomimo tego, że teoretycznie powinniśmy być zagorzałymi wrogami, nie, no tak nieoficjalnie to my się spotykamy, idziemy sobie razem na piwo, idziemy sobie razem na jakiegoś burgera, spotykamy się nieoficjalnie, znamy się, lubimy, przyjaźnimy, więc to nie jest tak, że po prostu tak jak zresztą widać, no nie siedzę tutaj, że tak powiem zamaskowany, moja twarz nie jest po prostu tutaj, że tak powiem zamaskowana, głos nie jest zmieniony, przepraszam, ja mam naprawdę taki głos, no niestety.
Głos nie jest zmieniony?
Ciekawostka jest taka, że duża część klientów jest z Niemiec, gdzie na przykład teoretycznie na przykład rynek niemiecki, który powinien być tak zwanym rynkiem priorytetowym, to jest rynek, gdzie są auta najdroższe i najsłabiej wyposażone. Wbrew pozorom, wbrew powszechnemu mniemaniu, że rynek niemiecki to jest rynek, gdzie wszystko jest najlepsze, nie do końca. Jeśli porównamy na przykład specyfikację chociażby jakieś, nie wiem, Audi Q7, BMW Serii 5, to nagle się okaże, że polski klient w standardzie samochodu dostaje dużo więcej niż klient niemiecki. I cena nominalna też jest dużo, dużo, dużo niższa.
Tak się mówi, jak się widzi Audi A6 nie na ksenonach, to znaczy, że jest sprowadzony, bo w Polsce wszystko było na ksenonach albo LEDach względnie.
Dokładnie. Tak.
Tak. No tam na przykład w Q7 na przykład czasami jest tak, na przykład, że nie ma w ogóle czujników parkowania, u nas są. Tam nie ma nawigacji, u nas są. U nas są już jakieś reflektory LEDowe, tam nie ma. U nas na przykład często się zdarza, że w tym momencie jest jakiś pakiet S-Line, tam nie ma. Tutaj właśnie często, właśnie kiedyś jak jeszcze sprowadzaliśmy samochody właśnie z terenu Wielkiej Brytanii, to właśnie to była taka ciekawostka, że praktycznie każdy z tych samochodów miał BMW M pakiet, Mercedes miał AMG, Audi miał S-Line'a. No bo klienci pytali, a skąd to się w ogóle bierze, prawda, że u nas dopłata do tych S-Line'ów AMG jest potężna, tam wychodzi praktycznie, można powiedzieć, jednego funta. Ja tłumaczyłem klientom to w ten sposób. Co ma ten biedny Anglik zrobić z tym swoim samochodem po tych paru latach? No, rynek jest dość mały, hermetyczny, bo kierownica po prawej stronie, no trzeba tego klienta jakoś promować. Z drugiej strony, ile producenta tak naprawdę kosztuje wyposażenie samochodu w pakiet S-Line? No przecież to są plastik, plastik, kształt inny plastiku, koło troszkę większe, ok, no ile to wychodzi w zamówieniu tak zwanym fabrycznym przy dziesiątkach tysięcy, setkach, milionach sztuk? No podejrzewam, że praktycznie tyle co nic. Natomiast zwiększa to atrakcyjność samochodu z punktu widzenia klienta. No i my jako broker, jako brokerzy ogólnie, no bo brokerów w Polsce jest sporo, duża część tych firm pracuje już naprawdę wiele, wiele lat na rynku, można sobie poczytać też ich opinie, bo nie tylko o mnie, ale też o innych brokerach. Jest cała masa fajnych, różnych, uczciwych firm, które robią to po prostu porządnie. Robią to porządnie. Oczywiście zdarzają się jakieś takie, można powiedzieć, chłyty marketingowe, jak to kiedyś było w takim jednym sketchu, że na przykład jest podana cena, okazuje się, że cena nie zawiera jakichś tam na przykład rzeczy ważnych, jak prowizja, jak jakiś transport, takie rzeczy po prostu okazuje się, że dochodzą. No, jest to jakiś sposób na biznes, ja akurat go nie pochwalam, no ale ktoś sobie tak to prowadzi, klientów do tego przyzwyczaił, chwała mu za to. Z drugiej strony, no to tak jakbyś ty, Zachar, przyszedł do salonu, dealer dałby ci ofertę za auto, a tu by się okazało, że jeszcze musisz zapłacić prowizję dealera. No, byłbyś zdziwiony, no. Dlaczego? Ale na to właśnie czasami klienci właśnie dzwonią, zwracają uwagę, aczkolwiek no, jeśli jest to uczciwie wyszczególnione od samego początku, ja w tym nie widzę nic specjalnie zdrożnego.
Wróćmy zatem do tego, co powiedziałeś na początku, że w każdej branży znajdzie się ktoś, kto robi interesy nie do końca zgodnie z sztuką, a nawet z prawem. I tu wracam do Lamborghini pana Vegi. Co takiego może pójść w tym powiedzmy protokole, w tej procedurze sprzedaży samochodu wydawałoby się pewnego nie tak, aż tak grubo nie tak, że samochód jest odbierany?
Co kiedyś sądziłem w ogóle, że nie da się odebrać samochodu, że odpowiedzialność spoczywa tylko na importerze. Natomiast no, jak widzimy, no, po prostu już na takich przypadkach rzeczywistych, no, Urzędnicy są w stanie zabrać samochód, za który ktoś czegoś nie zapłacił. A tutaj jest no, dość szerokie spektrum, czego można nie zapłacić. Chociażby samochód ze Stanów, mamy cło, mamy akcyzę, mamy VAT, któreś z tych podatków albo któryś, albo wszystkie mogą nie zostać zapłacone. Niestety też spotykamy się z takimi procederami, że samochody są kupowane w Polsce, są odzyskiwane podatki i samochody wracają z powrotem do Polski. To też jest niestety dość częsty proceder. Klient jest wtedy naprawdę absolutnie świadomy, no bo auto jest niby z polskiego salonu, auto jest nierejestrowane, a przeszło przez tak zwaną karuzelę podatkową, czyli została odzyskana akcyza VAT, auto wróciło do Polski, akcyzy już nikt nie zapłacił, bo dalej tam w systemach się świeci jako zapłacona, bo jakaś tam bezwładność jest, jeśli chodzi o wycofanie tej akcyzy z systemów. VAT teoretycznie nikt nie płaci, no bo jest towar handlowy, no więc po co płacić VAT? Samochód wchodzi na jakiegoś słupa i słup sprzedaje dalej. Więc zresztą to jest to, co opisywaliśmy już kiedyś w tym artykule.
Tak, tak. Ale ja podchwytliwie zadaję to pytanie, dlatego że chcę od Ciebie wyciągnąć potwierdzenie, że być może tutaj leży podejrzenie widzów w komentarzach, że gdzieś to ryzyko jest, bo to, że widz nie płaci zaliczki, którą mógłby stracić, nie oznacza, że tego ryzyka nie ma wcale, ponieważ jeśli trafi na kogoś nieuczciwego, wprost mówiąc, sprzedawcę, to może stracić nie tyle zaliczkę, co wszystko, ponieważ może to być no właśnie ktoś, kto kombinuje przy podatkach i imporcie, eksporcie, reimporcie ponownym samochodów.
Mhm.
I to jest zjawisko, które jest raczej wykluczone w przypadku zakupu auta w salonie.
Tak, tak, oczywiście.
Tak, nie.
W takim wypadku jest wykluczone pod warunkiem, że kupujemy samochód fabrycznie nowy, bezpośrednio od dealera jako z działu samochodów nowych, no to nie wyobrażam sobie nawet, żeby klient mógł mieć tutaj jakiekolwiek ryzyko. Natomiast znam przypadki, kiedy samochody, które były w ten sposób właśnie, kolokwialnie mówiąc, kombinowane, trafiały do na przykład komisów przydealerskich, dalej jako samochody nowe. I dealerzy takie samochody sprzedawali przez swoje działy samochodów teoretycznie używanych, więc no, nie można powiedzieć, że ryzyka w ogóle nie ma. Ja najczęściej mówię klientom, że najważniejszą rzeczą, oprócz tego, żeby ta cena była dobra, bo to wiadomo, każdy chce kupić samochód jak najtaniej, żeby wybrać dobrego, sprawdzonego dostawcę tego samochodu. Tutaj można to ryzyko, że tak powiem, mocno zminimalizować. Wiesz, jeśli czasami się pojawiają na przykład oferty, na przykład często gdzieś na różnych portalach, nie chcę mówić nazw, gdzie no, na pierwszy rzut oka widać, że coś z tym samochodem jest nie tak. Tylko ja to widzę, ponieważ siedzę w tej branży już dość długo, natomiast klient może stwierdzić po prostu, że jest okazja.
Ja tłumaczę klientom, że w tej branży rzadko kiedy zdarza się rzeczywiście okazja. No takie okazje jak były teraz w salonach, gdzie były te promocje tak zwane covidowe, rzeczywiście to były super okazje, no bo kupić M5 na prawie 30% można powiedzieć, że jest to okazja. I gdzieś jeszcze tam samochody, na przykład jeśli na przykład klienci sobie poszukają, często jeszcze gdzieś jakiś taki samochód można właśnie u dealera kupić. I ja wtedy krótko odsyłam klienta do salonu, mówię, proszę bardzo się udać do kolegów w salonie, no bo ja takiej oferty nie jestem w stanie zrobić po prostu jak oni.
Czyli podsumowując, najprościej by było kupować od pewnego sprzedawcy, bo wtedy eliminuje to ryzyko, z tym, że jak zapytamy sprzedawcy, czy on jest tym właśnie pewnym, to każdy odpowie, że tak.
Ależ oczywiście.
Więc pozostaje nam albo przepuszczenie tego całkowicie przez salon,
No i przypominam też tutaj przy okazji, że naprawdę koledzy w salonach są bardzo profesjonalnie przygotowani do sprzedaży. Jednak przechodzą wszelkiego typu szkolenia, mają wszelkiego typu narzędzia, więc no, my niestety często nie możemy się z tym równać. Mimo naszych szczerych chęci, no, koledzy w salonach przechodzą właśnie szkolenia, które jeżdżą, mają bardziej do czynienia z tym produktem, który sprzedają, więc jest to na pewno duży plus. Klient, każdy ma wybór. Może skorzystać z oferty brokera, może skorzystać z oferty dealera. Jedną i drugą formę ja od siebie polecam.
czyli podsumowując, gdyby ktoś jednak chciał zaoszczędzić, bo zakładam, że tutaj na tym to polega, że kupując przez brokera jednak urywa się tych parę procent ekstra
Parę, paręnaście, czasami parędziesiąt, no to wszystko zależy od konkretnego przypadku.
konkretnego przypadku, no to wówczas trzeba poświęcić znacznie więcej czasu na zweryfikowanie tego brokera, podpytanie, czy to jest na pewno ten właściwy, który nie zawiedzie.
Dokładnie. Dokładnie.
Dobrze, myślę, że temat jest wyczerpany, przedłużajmy. Pozostaje mi, Grzegorz, podziękować za wyłożenie tej całej wiedzy wynikającej z doświadczenia, a nie z tego, że wyczytałeś sobie na forum albo w książce, albo w gazecie.
Dzięki, Zachar.
I jeśli macie jakieś pytania do tego procesu zakupu samochodu, gdzieś tam równolegle, powiedzmy, tuż obok tego oficjalnego kanału dealerskiego, to możecie zadać w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Grzegorz, bardzo dziękuję jeszcze raz.
Również dziękuję. Cała przyjemność po mojej stronie, tak jak wszystkie osoby na kanale, ja również jestem Twoim fanem, więc przyjemność jest naprawdę po mojej stronie.
Jak wyłączymy kamerę, zrobimy selfie. <laughs> Pochwalisz się.
<laughs> Dobra.
Dobrze, dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego długiego, ale myślę, że bardzo takiego kalorycznego filmu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!